W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. Wróciwszy zaś od grobu, oznajmiły to wszystko 11 i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba i inne z nimi. Opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i przybiegł do grobu, schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Chrystus zmartwychwstał. Drodzy bracia i siostry, składam wam najlepsze, najserdeczniejsze życzenia z okazji Wielkanocy. I to jest ta wielka radość, którą się dziś dzielimy nawzajem. Doczekaliśmy, dożyliśmy dnia zmartwychwstania, dnia zwycięstwa życia nad śmiercią, zwycięstwa miłości nad nienawiścią, zwycięstwa Jezusa nad złym duchem. Wielkie, piękne chrześcijańskie święto, największe święto chrześcijańskie. Dlatego świętujemy jak umiemy dzisiaj, a przede wszystkim z głęboką wiarą. I chciałbym w tych życzeniach, pozdrowieniach wielkanocnych, chciałbym także podzielić się Słowem Bożym, bo najpiękniejsze życzenia to nie te szczęścia, zdrowia, pomyślności, ale właśnie te wynikające, wypływające z Bożego Słowa. I tak to dzisiejsze czytanie z mszy Wigilii Paschalnej. W ciągu dnia możemy usłyszeć inne słowa, ale chciałbym na podstawie tej Ewangelii Świętego Łukasza porozmyślać trochę nad tym faktem zmartwychwstania i też z tego mogą wypływać jakieś życzenia. Pierwsze to reakcja. Jakie widzimy reakcje ludzi na wiadomość o zmartwychwstaniu Jezusa? I możemy się zapytać, jak my reagujemy. I widzimy kobiety, gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn, przestraszone pochyliły twarze ku ziemi. A znaczy zobaczyły odsunięty kamień od grobu, były bezradne, pochyliły twarze ku ziemi i były przestraszone. To jest reakcja kobiet, jakiej słyszymy, a później słyszymy reakcję uczniów. Kiedy kobiety przyszły do uczniów Jezusa, słyszymy: lecz te słowa wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Nie uwierzyli w tę informację, no coś sobie kobiety gadają. Ale nie do końca nie uwierzyli, bo Piotr wybrał się i przybiegł do grobu, więc coś uwierzył, poszedł sprawdzić, co się dzieje.
Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Dziwiąc się temu, co się stało. A więc widzimy bezradność kobiet, strach kobiet, niewiara uczniów, zdziwienie Piotra. Takie reakcje widzimy dzisiaj, ale te reakcje możemy trochę się dziwić, czemu takie reakcje, może powinny być lepsze, powinny być jakieś radość, uwielbienie Pana Boga, wiara głęboka, ale jak umieli, jak mogli, tak reagowali, ale w ogóle reagowali. I myślę, że nawet jeżeli dzisiaj na tę wiadomość o zmartwychwstaniu zareagujemy tak jak oni, będzie może jakiś bunt, protest, a może strach jakiś, a może jakieś zdziwienie, to lepiej niż jeśli będzie zupełnie obojętność. Bardzo często już dziś na takie reakcje reagujemy obojętnie. Nas to w ogóle nie wzrusza, że Jezus zmartwychwstał. No może przeżywamy święto, bo trzeba, bośmy tak się przyzwyczaili, ale gdzieś głęboko w sercu brakuje reakcji, brakuje czegoś, że poruszyło to nas. Czasem jak oglądamy jakieś wiadomości, są jakieś trudne wiadomości, a może i radosne wiadomości, coś się tak wydarzyło, coś nami wstrząsnęło. Potem wiele osób mówi, nie mogłem spać, nie mogłem spać po tym, co usłyszałem, co zobaczyłem, co przeżyłem, nie mogłem spać, nie mogłem usnąć. Ciągle o tym myślę, ciągle gdzieś to siedzi we mnie, ciągle to przeżywam. Są takie informacje, a dobrze by było, żeby ta informacja o zmartwychwstaniu Chrystusa tak nami wstrząsnęła, żebyśmy nie mogli spać. Życzę wam, żebyście nie mogli dzisiaj spać. Żebyście nie mogli spać, bo tak żeście przeżyli spotkanie z zmartwychwstałym Chrystusem, albo chociaż wiadomość o zmartwychwstaniu Chrystusa, żeby była jakaś reakcja, żeby było jakieś przeżycie. Przeżycie nawet na poziomie emocjonalnym, uczuciowym, myśli, żeby to w nas żyło, żyło w nas to zmartwychwstanie Chrystusa. Druga myśl, jaką chcę się z wami podzielić, to to, co owi mężowie, czyli aniołowie pewnie, mówią do kobiet. Nie ma go tu, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników, ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. Przypomniały sobie jego słowa. Czyli on do nich o tym mówił. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił w Galilei. Przypomnijcie sobie, co wam mówił w Galilei. Inni ewangeliści mówią, że Jezus zaprasza uczniów do Galilei, chodźcie do Galilei. A dzisiaj słyszymy, że zaprasza na taką duchową pielgrzymkę. Przypomnijcie sobie, co mówił w Galilei. Przypomnijcie sobie. Galilea to symboliczne miejsce, miejsce powołania, miejsce początku.
Ale też Galilea to miejsce, gdzie pierwszy raz usłyszeli uczniowie i kobiety też o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Przypomnijcie sobie. I one dopiero, słyszymy, przypomniały sobie, wtedy przypomniały sobie Jego słowa. Czyli one zapomniały, czyli one nie zwróciły uwagi, tak jak uczniowie, którzy uciekali od tej myśli o śmierci, zmartwychwstaniu, o męce śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa. Oni uciekali od tej myśli, oni nie mogli się z tym pogodzić, oni gdzieś nie chcieli nawet tego usłyszeć, tego, co Jezus do nich mówił. I gdzieś zapomnieli, wymazali ze swojej pamięci te słowa, a dzisiaj anioł mówi, przypomnijcie sobie, i przypomniały sobie, czyli pamiętały, słyszały, tylko gdzieś odsunęły na drugi plan to słowo. Słowo Boże, słowo, które rozmyślamy, słowo, które przyjmujemy do siebie, jakbyśmy bardziej pamiętali, głębiej żyli tym słowem, bardziej poważnie przyjmowali to słowo do swojego serca, nasze życie wyglądałoby inaczej. Dużo problemów moglibyśmy uniknąć, dużo silniejsi być w naszym życiu, bo więcej byłoby wiary, więcej byłoby słowa. Pan Bóg przychodzi do nas w słowie, tylko problem nasz polega na tym, że my słabo tego słowa słuchamy i dlatego też to zmartwychwstanie słabo przeżywamy. Nie jest to święto tak wielkie dla nas, bo za mało słuchamy słowa, za mało wierzymy słowu, za mało rozmyślamy nad słowem, za mało pamiętamy to, co mówił Jezus do nas w naszej Galilei. Więc to jest zaproszenie do tego, żebyśmy słuchali słowa dużo lepiej, dużo bardziej, wierząc temu słowu. I tego wam życzę, żeby to zmartwychwstanie obudziło w nas uszy, uszy naszych dusz, naszych serc, żebyśmy lepiej, głębiej, z większą wiarą słuchali Słowa Bożego na co dzień. I też o tym ten sam temat to jest reakcja uczniów na słowa kobiet, lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Przychodzą pierwsi, można powiedzieć, apostołowie od grobu, pierwsi świadkowie pustego grobu, kobiety, a oni przyjęli to jako czczą gadaninę i nie dali im wiary. Często słowa Kościoła, słowa księdza, słowa nawet Pisma Świętego przyjmujemy jako czczą gadaninę. Czczą gadaninę i nie dajemy im wiary. Bo coś sobie tam gadają, bo ten Kościół to ma jakieś takie dziwne poglądy, bo w ogóle ta Biblia to jakaś historyczna książka. A my tu mamy swoje teraz problemy, a my tu mamy ważne sprawy, którymi żyjemy, a my tu mamy ważne sprawy polityczne, a my tu mamy pracę, a my tu mamy sprawy rodzinne, a my tu mamy tyle ważnych, ważnych i ważniejszych spraw. Czcza gadanina, gadanina Kościoła, gadanina księdza, gadanina Pisma Świętego, czcza gadanina. Nie dali im wiary. Jak często my tak przyjmujemy słowa. Gdybyśmy inaczej przyjmowali, nasze życie byłoby inne. W naszym życiu byłoby więcej radości zmartwychwstania Pańskiego. I jeszcze jedna myśl to jest to, że Ta Ewangelia jeszcze dzisiaj nie dochodzi do końca. Widzimy, słyszymy informacje o zmartwychwstaniu Jezusa, widzimy to, jak reagują kobiety, uczniowie, apostołowie na informację o zmartwychwstaniu Pana, ale jeszcze nikt nie spotkał żywego, zmartwychwstałego Pana. Na razie nie ma spotkania z Nim, na razie jest informacja o Nim. Być może my też tak przeżywamy wiarę. Zatrzymujemy się na informacji o zmartwychwstaniu. Może powiemy wiele razy, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Może pójdziemy do kościoła, może zjemy śniadanie wielkanocne, podzielimy się jajkiem, wszystko będzie pięknie. Może pięknie przeżyliśmy post, wypełniliśmy postanowienia, ale nie spotykamy się ze zmartwychwstałym. Nie spotykamy osobiście zmartwychwstałego Chrystusa. I jak dalej będziemy słyszeli w kolejnych fragmentach Ewangelii, w następne dni, to usłyszymy, jak wpływa spotkanie z zmartwychwstałym na konkretnych ludzi. Usłyszymy, jak zmienia życie nie wiadomość o zmartwychwstaniu, a spotkanie ze zmartwychwstałym. Możemy przeżywać wiarę tak, że nawet będziemy się modlić, a nie spotkamy Chrystusa. Bo odmawiamy modlitwy, bo wypełniamy jakieś praktyki, jakieś tradycje. Ale to jest tylko tradycja i my nawet nie zatrzymujemy się, nie przeżywamy tego spotkania z żywym Bogiem. Z żywym, zmartwychwstały, czyli żywy, On żyje. On zmartwychwstał 2000 lat temu, ale potem już nie umarł. On żyje, On teraz jest żywy. I my z tym żywym Bogiem, żywym Chrystusem mamy się osobiście spotkać. Nie tylko usłyszeć o Nim, nie tylko wiedzieć o Nim, ale spotkać się, spotkać żywego, zmartwychwstałego Chrystusa. Nie możemy się zatrzymać w tę Wielkanoc tylko na informacji o zmartwychwstaniu Jezusa. Musimy się spotkać z żywym Chrystusem i tego Wam najgoręcej i najserdeczniej i sobie też życzę. Tego osobistego, głębokiego, pięknego spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem. I już dzisiaj spotkajmy się z Nim w osobistej modlitwie, w Komunii Świętej, w jakiejś adoracji, w jakiejś głębokiej modlitwie, chociaż chwilę, żeby przeżyć to spotkanie z zmartwychwstałym Chrystusem. A potem życzę Wam pięknych, radosnych świąt w gronie rodzinnym, żebyście się nacieszyli sobą. Nie poruszajmy trudnych tematów, wyłączmy telewizor, nie rozmawiajmy o polityce, rozmawiajmy o dobrych rzeczach, przede wszystkim o zmartwychwstaniu Chrystusa, ale też tego, co z nim wypływa. Rozmawiajmy z miłością i o miłości. Nie ruszajmy trudnych tematów, żeby nie było konfliktów, jakichś kłótni dzisiaj za stołem, ale żeby było piękne, chrześcijańskie, radosne świętowanie. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! Смерть, где же твое жало? Где твоя победа? Где победа пала? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес!